Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Szanowni Państwo Radni. Tak jak Pan Przewodniczący powiedział, 19 sierpnia odbyła się Komisja Zdrowia, gdzie szczegółowo omówiliśmy i Państwo dostali sprawozdanie z działalności Zespołu Opieki Zdrowotnej Legionowo Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółka jest podmiotem leczniczym. Działamy od 1 stycznia 2011 roku, gdzie przejęliśmy zadania po samodzielnym publicznym zakładem lecznictwa otwartego i spółka jest w 100% państwa własnością, czyli 100% udziałów ma powiat legionowski. Spółka w 2023 roku uzyskała wynik finansowy netto ponad 2 500 000, więc wynik jest bardzo dobry. Wpłynęły na to między innymi wpływy z nadwykonań Narodowego Funduszu Zdrowia, jak i inne też dotacje, które żeśmy otrzymywali i inne umowy. Na rzecz Narodowego Funduszu Zdrowia łącznie przychody wyniosły prawie 27 milionów złotych, w tym jest również kwota za ratownictwo medyczne, czyli wykonywanie usług świadczenia ratownictwa medycznego jako podwykonawca Warszawskiej Wojewódzkiej Stacji Meditrans w Warszawie na terenie właśnie powiatu legionowskiego. Pozostałe świadczenia ze środków publicznych to były szczepienia, rehabilitacja. Przepraszam, ale ja tutaj zapomniałam właśnie, że przygotowałam prezentację, <laughs> którą właśnie przewijam Państwu. Szczepienia, rehabilitacja, szczepienia HPV, profilaktyka, ambulatorium. Również świadczyliśmy usługi komercyjne. I mieliśmy też pozostałe przychody finansowe, tam też są odsetki na koncie 750, to było około 50 tysięcy złotych z lokat. Łączna wartość przychodów w 2023 ponad 30 milionów 500. Jest to wzrost o około 4%, 3,92. Natomiast możemy zauważyć na tym wzroście, że był rok 2020 i duży skok finansowy 2021, to była pandemia, dużo środków żeśmy dostali z różnych, i z Narodowego Funduszu Zdrowia, i od marszałka. Najczęściej byliśmy przekaźnikami stuprocentowych wynagrodzeń pracowników medycznych w czasie COVID-u i ten wzrost jest bardzo tutaj znaczny. Natomiast w latach poprzednich już widać, że tych środków nie mamy. Koszty działalności uległy wzrostowi, tak jak i przychody, o 6,30% do roku poprzedniego. Jeżeli chodzi o koszty, około 76% są to wynagrodzenia lub płatności za usługi świadczeń medycznych, czyli wynagrodzenia pracowników i usługi kontraktowe pracowników medycznych. W roku 2022 i 2023 mieliśmy badanie biegłego sprawozdania finansowego, gdzie mogę powiedzieć, wyszło pozytywnie. W tym roku zobaczymy, jakie będą dane, czy spełnimy wymogi prawne, czy będzie biegły, ponieważ biegły by przez 2 lata, gdyż były dwa podwyższone wymogi, czyli wzrost finansowy i liczba osób zatrudnionych. Jeżeli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia, umowy, tak jak Państwu tutaj przedstawię, umowy zawarte są do końca 2024 lub umowa ambulatoryjna opieka specjalistyczna jest do 30 czerwca 2025. Umowy są aneksowane, brak obecnie jest konkursów na nowe świadczenia lub te, które są tu wymienione. Kwota rozliczeniowa może się troszeczkę różnić, jak Państwo byście porównali z umów, które były podpisane, ponieważ są tutaj zawarte nadwykonania i też płacone usługi za osoby niepełnosprawne, bo one są nielimitowane. Liczba osób przyjętych w przychodni na Górce w 2023 roku 74 456 osób. Powiem, że laboratorium samych badań zrobiło 96 470 badań. Jest to bardzo dużo na tak małą przychodnię. W 2022 roku przyjęliśmy więcej osób, natomiast nie mamy już nocnej świątecznej opieki zdrowotnej. Liczba pacjentów w podstawowej opiece zdrowotnej, liczymy tutaj deklarację 3, czyli do lekarza, do pielęgniarki i położnej. Wiadomo, że kobiety mają 3, panowie 2. Dwie deklaracje wypełniają. Zawsze patrzymy pod koniec roku w grudniu na liczbę 20 700 osób zadeklarowanych do podstawowej opieki zdrowotnej. Jeżeli chodzi o pacjentów nieubezpieczonych, ponieważ jest to duża ilość i zawsze Państwo zwracają na to uwagę i na komisjach zdrowia, i na radach nadzorczych, można te deklaracje 1238, ja ten slajd jeszcze raz tu pokażę, tak jak w grudniu, są to można te deklaracje podzielić na 2,5. Tak jak mówiłam, kobiety składają 3 deklaracje, mężczyźni na lekarza i pielęgniarkę. Staramy się wydzwonić, jeżeli pacjenci na bieżąco się zapisują do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, sprawdzamy status, czy jest ubezpieczony i dzwonimy do pacjentów, żeby no, Poinformować, jakie są możliwości ubezpieczenia zdrowotnego i żeby te pieniądze trafiały do nas jako deklaracje. I tutaj chcę uczulić, jeżeli ktoś ma dzieci, które kończą lat 18, z reguły wypadają z ubezpieczenia zdrowotnego, trzeba dzieci ubezpieczyć u siebie lub w uczelniach, które są i złożyć deklarację, że jeszcze się uczą. I też tych osób jest troszeczkę. Zestawienia umów zawartych na 2024. Tutaj tak jakbyście Państwo spojrzeli na rok 2023 i te umowy na okres rozliczeniowy 2024, to jakbyśmy mieli mniejsze finansowanie. Natomiast ja w tej Państwu przedstawiłam wcześniej, że to są już finansowania, które są po rozliczeniach za rok 2023, czyli już po nadwykonaniach i usługach nielimitowanych zapłaconych. Dlatego też się spodziewamy, że w tym roku, chociaż ciężko idzie, bo dopiero pierwszy kwartał jest zapłacony za osoby, usługi nielimitowane, czyli osoby niepełnosprawne i dzieci. Czekamy jeszcze na drugi kwartał płatności, bo jeszcze nie było rozliczenia z Narodowym Funduszem Zdrowia, ale te kwoty po roku 2024 się zmienią. Ratownictwo medyczne nadal jesteśmy podwykonawcą Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans. Mamy 5 zespołów pełnych już, dlatego że od 1 października 2023 roku zespół podstawowy 12-godzinny stacjonujący w gminie Legionowo stacjonował od 7 do 19. Jest 24 godziny od 7 do 7, więc mamy już teraz obecnie 5 zespołów 24-godzinnych. Także mamy tą umowę, tutaj jest podwyższenie kwot, bo wiadomo, że w lipcu 2023, jak w lipcu 2024 stawki finansowe się zmieniały z uwagi na podwyżki dla pracowników medycznych ustawowe. Ilość wyjazdów ratownictwa medycznego w 2023 to jest 10 609. Na pewno w tym roku będzie większa liczba, nawet z powodu tego, że mamy przedłużoną karetkę, już cały rok będzie tak działała karetka 24-godzinna. Najwięcej wyjazdów jest zespołu specjalistycznego w Legionowie 2938 i później idzie to już Zegrze 2081, Jabłonna 2243. Tak dla uzupełnienia informacji, w roku poprzednim byliśmy w dyspozytorni medycznej, która podlegała Jest w Warszawie umiejscowiona, oczywiście podlega wojewodzie. W tym roku jesteśmy w rejonie operacyjnym 02, podlegamy dyspozytorni medycznej w Siedlcach. Oczywiście dyspozytornia podlega wojewodzie. Informacja dotycząca świadczenia innych umów medycznych. Przychody z tego tytułu ponad 2 miliony złotych. Były to szczepienia przeciw pneumokokom. Mieliśmy umowę na 3 lata, jeżeli chodzi z Urzędem Marszałkowskim, działalność ambulatorium chirurgiczno-urazowego, rehabilitacja lecznicza mieszkańców gminy Legionowo, szczepienia przeciw HPV, wykrywanie raka piersi, czyli programy profilaktyczne, prowadzenie ambulatorium rehabilitacji leczniczej uzasadnioną stwierdzoną patologią zawodową na podstawie umowy z Mazowieckim Wojewódzkim Ośrodek Medycyny Pracy, usługi diagnostyczne, medycyna pracy. Ambulatorium chirurgiczne urazowe dla pacjentów powiatu legionowskiego. Mamy podpisaną umowę i w tym roku jest zmiana, że ambulatorium urazowo-ortopedyczne działa w tym roku w weekendy i święta. W tamtym roku działało jeszcze w tygodniu po 5 godzin. W tamtym roku przejęliśmy pacjentów 5028. Wzrost ilości pacjentów w porównaniu do roku 2022 jest to 7,5%. Przedstawiłam Państwu rozdział gmin, gdzie najwięcej pacjentów przychodzi, udzielane są świadczenia w ambulatorium chirurgii ogólnej i chirurgii urazowo-ortopedycznej. Na ten temat też rozmawialiśmy z Komisją Zdrowia, przedstawiałam zestawienie w miesiącu lipcu. Jak widać, Legionowo 54,75, dalej Jabłonna, Wieliszew, no i tutaj jest Serock i Nieporęt. Informacja dotycząca usług komercyjnych. 879 269. Najbardziej, że tak powiem, popularny i udział w tych przychodach ma badania laboratoryjne, czyli nasze małe laboratorium, które jest unowocześnione pod tym względem, że teraz mamy numerki, czyli system biletowy, więc też pacjenci wiedzą, że się dostaną, jak dostaną tą informację. Później zabiegi rehabilitacyjne, porady lekarzy specjalistów, diagnostyka, czyli RTG, USG i szczepienia ochronne. Szczepienia ochronne w tej pozycji są szczepienia, które są zalecane według kalendarza szczepień u dzieci. Informacja dotycząca zatrudnienia. Na umowy o pracę mamy zatrudnione 73 osoby. Mamy 40, znaczy było 45 umów zleceń w 2023 roku, 129 umów kontraktowych. Najczęściej to są lekarze i ratownicy medyczni.
Przeprowadzone były w 2023 roku 3 kontrole. Jedna kontrola w sierpniu, kontrola realizacja szczepień. Mieliśmy dwie kontrole z Narodowego Funduszu Zdrowia. Jedna dotyczyła deklaracji, bo to była kontrola w obszarze prawidłowości realizacji rozliczenia świadczeń porada lekarska udzielona spoza listy. Tutaj wycofaliśmy, gdyż ta osoba, której udzielono była pomoc, była z sąsiedniej gminy, wtedy nie jest finansowana, musimy takie świadczenie po prostu usunąć. Następna kontrola w czerwcu 2023 dotyczyła realizacji procedury w rodzaju ambulatoryjnej opieka specjalistyczna, dotyczyła procedura wycięcia zmian mięśnia. Tutaj po kontroli i po sprawdzeniu przez Narodowy Fundusz Zdrowia fundusz nałożył na spółkę karę, a spółka nałożyła karę na osobę, która miała umowę kontraktową. Powiem tak w skrócie. Informacja dotycząca działań podnoszenia standardów świadczonych usług medycznych. Od lat Państwu przedstawiam. Mamy system zarządzania jakością od 2011 roku we wszystkich działaniach, we wszystkich usługach medycznych, które prowadzimy. Od ratownictwa medycznego po POZ i specjalistykę, rehabilitację, uzależnienia. W 2019 roku w październiku przystąpiliśmy do akredytacji podstawowej opieki zdrowotnej i certyfikat, który jest uzyskiwany, jest na okres 3 lat. I tak jak Państwu mogę przedstawić, obecnie ponowną certyfikację odbędziemy w roku 2025 na nowych zasadach ustawowych. Jeszcze nie ma rozporządzeń co do tutaj tej ustawy akredytacyjnej podstawowej opieki zdrowotnej, ale przygotowujemy się w tym roku i zmiany są widoczne już w przychodni, bo jest nawet rejestracja podstawowej opieki zdrowotnej oddzielona od innych poradni, tak jak specjalistycznej czy rehabilitacji.
Jesteśmy po sprawozdaniu przychodni na Górce za rok 2023. Chciałabym się zapytać, jakie wyzwania czekają na Was w nadchodzącym roku 2025?
Najważniejszym wyzwaniem dla nas jest zatrudnienie większej ilości specjalistów w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej i podstawowej opiece zdrowotnej. Też poszukujemy specjalistów magistrów do rehabilitacji i chyba największym wyzwaniem jest zatrudnienie personelu i rozszerzenie możliwości godzin i dni poradni dla pacjentów.
Czy jakieś specjalne programy ze względu na nadchodzący sezon zimowy szykujecie?
Będziemy szykować na pewno szczepienia na grypę, gdyż będzie wzrastało na jesień zachorowalność. Teraz słyszymy o kowidzie, zaraz się zacznie grypa, dzieci wrócą do szkoły, więc chyba to będzie takim na jesień największym wyzwaniem i realizacja zapotrzebowań dla pacjentów, którzy chcą się szczepić. Największym potencjałem do rozwoju bym powiedziała, że jest podstawowa opieka zdrowotna, gdzie prowadzimy w ramach podstawowej opieki zdrowotnej opiekę koordynowaną w czterech zakresach. Jest to pulmonologia, kardiologia, diabetologia i endokrynologia. I tutaj lekarz robi specjalny indywidualny plan leczenia i koordynator POZ-u ustala wizyty, badania i dalsze postępowanie z pacjentem. I tutaj widzimy dosyć dużą możliwość rozwoju tej podstawowej opieki zdrowotnej, ale też jest to spowodowane, że mamy tych specjalistów u siebie. Również badania diagnostyczne, jak i obrazowe również robimy u siebie i chcemy iść w tym kierunku, żeby to rozszerzyć.